Siemanko, z tej strony Slamar. Witam was w 12. poradniku. Dzisiejszy poradnik będzie dotyczył modyfikacji Courseplay. Przedstawię wam, jak ustawić akurat w dzisiejszym, żeby ciągnik przejechał z punktu A do B. Na przykład jak gramy sami, to po prostu, nie wiem, tepniemy się tutaj, u Rafała jest tutaj na mapie sklep, tepniemy się do sklepu, wczytamy kurs, zaznaczymy pewną opcję, którą wam zaraz powiem i po prostu ciągnik, gdy dojedzie do celu, zatrzymie się i będzie czekał na naszą reakcję. Tam widzicie ciągnik w oddali, ja się do niego teraz tepnę. Tak więc na wstępie dodam, że Courseplay się kłóci i nie chce współpracować z modyfikacją, więc od razu dla tych, co grają na modyfikacji More Realistic, w moim przypadku na trzech ciągnikach, które tam właśnie przeskoczyliśmy, nie chciało to działać i nagrywam to drugi raz. Tak więc, trzeba otworzyć domyślnie prawym przyciskiem myszy okienko Courseplaya, nacisnąć ten przycisk Start Course Recording, co oznacza rozpocząć nagrywanie trasy przejazdu, kursu, nie wiem jakby inaczej. Podczas nagrywania spokojnie to możemy wyłączyć, mogę wysiąść z ciągnika, wsiąść do niego jeszcze raz, ale nagrywanie się i tak nie przerwie. Więc ja na przykład, nie wiem, załóżmy, że to jest mój sklep, a moją farmą przejadę troszkę po prostu po prostej drodze, parę zakrętów porobię, tak, tada. No, zrobię sobie rundkę tu. Sobie walnę dookoła rundkę, dookoła. Cisnę, cisnę, jadę, jadę. Jadę, wracam na drogę. I tu się zatrzymię. Teraz nacisnę Stop Course Recording, co oznacza zatrzymanie nagrywania, nie wiem co, jakby to nazwiecie sobie, po prostu koniec trasy. Sorry, muszę zamknąć okno, bo się rozpadało. Stop Course Recording. Mamy 9 opcji do wyboru. Wybieramy tą, przejazd z punktu A do B, ze startu do mety. I ja wrócę tam szybciutko i pokażę wam, że w rzeczywistości ciągnik to przejedzie.
Dobra, trzeba nawrócić. Ja to zrobię tak byle jak i szybko. Nie ma no celu grania realistycznie, tylko przedstawienie wam, o co chodzi. Zawsze jak zaczynamy wczytywanie kursu, chcemy, żeby pojazd nam sam pojechał, to trzeba to no troszkę przed tym strzałeczką oznaczającą rozpoczęcie kursu. Dajmy mu drive course, ja z niego wysiądę, żebyście wierzyli. Widzicie, jedzie, jedzie. O, raz go nie dogonię. Widzicie, dokładnie w tym samym miejscu przejechał przez drogę, jak ja to zrobiłem na nagraniu kursu. Włącza zawsze światełko, kiedy robi trasę taką przejazdową, fajne to jest. O, widzicie, skręca tam. My go spotkamy tutaj. O. Widzicie, jedzie. Ej, stój! I właśnie, i teraz trzeba nacisnąć tą opcję. Zatrzymaj się na ostatnim punkcie albo tak zwanym stopowym. Jak widzicie, dostaliśmy tutaj informację, że pojazd dojechał do celu. Widzicie, przesiadłem się gdziekolwiek jestem, to dostaniemy informację. Na przykład, że jak wysłaliśmy ciągnik, nie wiem, jest bardzo daleko, bo są takie mapy, to on nam daje informację, że on dojechał i możemy go odebrać. No to wsiądźmy do niego, odbierzmy mu. Można dać albo continue, albo stop driver. My damy teraz stop driver. Ja wam teraz wytłumaczę, o co chodzi z tą funkcją stop at last point. Courseplay jest ustawiony tak, że on po prostu wykonuje coś w kółko. Jakbym nie zaznaczył tej opcji, to po prostu ciągnik by się starał w linii prostej po prostu pojechać do tego, no do wrócić do punktu startowego w linii prostej. Czekajcie, czy on mi tu załapie? Tak, załapał. Ja teraz nie zaznaczę tej opcji, wysiądę i zobaczycie, co się stanie. I tak jakby ten. Możemy w dowolnym momencie, na przykład w połowie kursu też wstawić, wczytać mu kurs i on po prostu pojedzie. Tylko że jak mamy dwa różne ustawienia... Nie, nie może się tak stać. Mi się raz zdarzyło tak, że on pod prąd pojechał, ale to było jeszcze wczesne wersje. Teraz już myślę, że tak się nie dzieje. Widzicie? Patrzcie, on dojedzie i on zawrócić chce i on chce w linii prostej wrócić tam. Nie widzę sensu jakiegoś, żeby to tak wpisać. O, widzicie, on mi się teraz wjedzie w tego i on napisze, że on ma zablokowany przejazd, nie umie jechać. Więc bardzo polecam zaznaczyć tę opcję, jeżeli chcecie, żeby się on zatrzymał, bo Można też to wykorzystywać tak, że no, jak się to mówi, że na przykład mamy na polu, jesteśmy na polu i chcemy zwieźć materiał, nie? Nie wiem, zboże, cokolwiek, sieczkę i jak dojedziemy, nie, jak załadujemy przyczepę, po prostu go wysyłamy, tworzymy set pointa, pokażę wam, o co chodzi. Reset. I przy nagrywaniu mam set waiting point, takie coś, takie P, i on się na tym, on ten punkt tak samo rozumie jak stop. I on się zatrzymie na takim punkcie na trasie przejazdu. I wtedy wy na przykład, nie wiem, tepacie się szybko, rozładowujecie to i wznawiacie, nie wiem, po przejechaniu triggera i po prostu on wróci na pole i znowu się zatrzymie. Ale ja nie, no po prostu niektórzy nie umieją tego modyfikacji obsługiwać, dlatego nagrywam ten poradnik, żeby wam pokazać, jak to działa. I nie polecam tego po prostu. Zawsze zaznaczyć set stop at last point and next trigger, czyli na ostatnim punkcie lub czymś takim. Reset. Teraz wam pokażę, załóżmy, że jesteśmy ten ciągnik, on już jest na farmie, on nie jest na farmie, ale mniejsza o to. Ja kupię następny. Nie wiem, niech to będzie to na przykład. O, dziwnie wygląda. Ale fajne nawet, bardzo mi się podoba. Ja tym ciągnikiem pojadę na ten start, czyli na tak zwany mój sklep. Nie będzie to długo trwało. Trochę głośny jest ten ciągnik. Dobra, jesteśmy mniej więcej tutaj. Gdzie to było? O, drzewo. Żeby mieć otwarte to okienko i móc ruszać kamerą, wystarczy nacisnąć prawy przycisk myszy. Nie wiem, jesteśmy mniej więcej tu, gdzie było. Żeby wrócić, też prawy przycisk. I dajemy tutaj kulę ziemską, manage course. O. Tak. Zapomniałem o jednej rzeczy, bo po nagraniu kursu, żeby go wczytać w innej maszynie i go nie utracić, trzeba nacisnąć ten tutaj, tę dyskietkę, stop, i no i kliknąć to i nazywamy to, nie wiem, z A do B. I on tutaj po zapisaniu się pojawia, więc jak jesteśmy w kilku ciągnikach, to no po prostu zapisujemy to. I żeby wczytać kurs, klikamy ten, no, ten, nie wiem, jak to nazwać, folder.
Ten nie wiem, do czego służy, a to po prostu usuwa. Widzicie? Zniknął, zniknął. No i no, nie pokażę wam, że tak jest naprawdę, ale no, uwierzcie mi na słowo. No więc jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, możecie zasubskrybować mój kanał i pisać mi w komentarzach, z czego byście jeszcze chcieli poradniki. Na razie, cześć, siema.